No idziemy już.
Dzień dobry. Poniedziałek już mamy. Gdzie jedziemy? Nad Solinę? Nad Tamę. Jest godzina dziesiąta trzydzieści, późno, dziewiąte śniadanko. Dalej głos taki trochę przeziębiony. Dobra, szukam nawigacji, będzie jakieś dwanaście piętnaście kilometrów i potem może wstąpimy do tej knajpy. Tam wybraliśmy sobie jakąś fajną knajpę z widokiem na tamę i na ten cały zalew.
Pomóc ci?
I tak myślę, że około dwunastej, może dwunastej trzydzieści tam sobie zajedziemy. Dobra, wyruszyliśmy. Mamy dziewięć minut, jedenaście minut, dziewięć kilometrów. Byliśmy na zaporze już kiedyś, dwa lata temu, ale teraz się zmieniło, w sensie takim, że już jest nastroje.
Ale to...
Nie? Zajedziemy sobie z drugiej strony teraz, bo mieszkamy też po drugiej stronie zapory, więc podjedziemy sobie na parking po drugiej stronie.
Życio.
Jest poniedziałek, tak jak mówiłem wcześniej, godzina jedenasta. Myślę, że w poniedziałku raczej turystów aż tak dużo nie będzie, bo jedni pojechali w niedzielę, a inni przyjadą raczej po południu dzisiaj, więc może być tak dosyć fajnie, aczkolwiek pogoda jest taka, że jest dwadzieścia trzy na razie, ale będzie dwadzieścia osiem stopni później. Lecimy, jak to ma?
Dobrze.
Grzebie coś.
No, ma zajęcie, dłubię sobie w moim etui na okulary. Dzień dobry.
Smarujemy stopki od słońca. Stopki, stópki, rączki, nóżki.
No, ty też smarujesz.
Już jesteśmy na miejscu. Tak jak było widać, idziemy z małą. Coś płacze w wózku, dawno nie jeździła. Obawiam się, że trzeba będzie ją nosić, a to trochę może być uciążliwe. Dwie dychy parking, bez limitów czasowych. O, jaka ty ciężka jesteś, tato zapomniał, jak się ciebie prowadzi w wózku. Idziemy. Mam nadzieję, że ten skrót będzie można przejechać wózkiem, ale ludzie widziałem też jechali, więc powinno być ok.
No, misio.
Misio tu jest, tak? Tak? I jesteśmy już na tamie. W oddali góry, z lewej solina. W knajpach już ludzie siedzą. Juli! Hej.
Myszko.
Jak? Ciepło? Ale nie jest tak tragicznie, nie? Wilgotność jest taka dosyć ciekawa, bo nie jest duszno. I dziecko na razie nie płacze, to dobrze.
Nie zapeszaj.
W pierwotnym planie mieliśmy tu przyjechać koło trzynastej, czternastej, ale w sumie teraz chyba lepiej, bo potem było gorąco bardzo. Samo południe, poza tym burze zapowiadają na trzynastą, czternastą.
A na zaporze nie wolno przebywać.
No nie wolno tu w czasie burzy chodzić. A po południu ewentualnie się poopalamy, jak będzie możliwość. Dzisiaj do tych domków, które pokazywałem też, mają zjeżdżać goście już na tydzień. Przez weekend były wolne.
Cio. Jak dużo płaczących dzieci.
Dużo płaczków, doszliśmy do końca i teraz stragany oczywiście. Handel kwitnie. Kupujemy nasze oscypki. Czy później? Z drugiej strony, co jak będziemy wracać. Co powiesz? Skończyło się już. Musimy wracać. Co to za łezka jakaś tu w oczku jest? Co to za łezka się pojawiła? Od słońca?
Piciu?
G G.
Mama ci da piciu, dobrze?
Mieliśmy podjechać z drugiej strony, się okazało, że podjechaliśmy dokładnie z tej samej, w którym byliśmy dwa lata temu. Jakoś tak źle spojrzałem, albo wtedy jeździliśmy naokoło. Słońce zaszło za małą chmurkę. Gdzie jest niedźwiedź? Tam jest niedźwiedź. Tam jest niedźwiedź, ale niedźwiedź.
Jednak jak się idzie samemu pod tą górkę, żeby wejść z powrotem, to jest fajnie, ale tak dzieciaka, piętnaście, dwanaście, trzynaście kilo. Cały jestem mokry już na trzydzieści stopni. Jesteśmy już na, na górce, idziemy na parking i wybieramy się na ten obiad. Wydawała mi się trochę dłuższa ta tama. Ostatnim razem jak byliśmy. Dobra, pakujemy się, idziemy, bo jest strasznie gorąco. Mała już troszkę narzeka. Julia, rozmawialiśmy, nie podnosimy nic z ziemi. Znaczy wodę możesz, bo to twoja, ale nic nie podnosimy. Nic nie znajdujemy na ziemi.
No idziemy, nie, idziemy, bo są kamyczki.
Chodź.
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 Daj nosek wysiąkamy. No i chodź, idziemy. Rączka.
Troszkę blisko mi podjechał, ale będę musiał tu jakoś wcisnąć wózek. O, o, o. Dobra, jakoś się udało. Teraz pas. A się nagrzał samochód? Co tu robisz? Co tu robisz?
Myszko, chodź, umyjemy rączkę. Umyjemy? Chociaż sobie dasz rączkę.
Idź tu.
To daj rączkę.
Wózek otworzyć.
Daj rączkę.
Mama tu będzie z tyłu. Leżał piesek. Będzie leżało tutaj.
I druga rączka.
Gdzie się wybierasz? Rwi się. Sama wsiadasz? Wsiadaj, jedziemy. Wsiadaj. Do środka wsiadaj, no. <clears throat> Lecimy do restauracyjki, mam nadzieję, że będą wolne miejsca. Sobie coś zjemy, że dla małej też chłodnik. O, chłodnik.
Chyba tam nie ma chodnika.
A nie było?
Nie.
To niedobrze. Że w taką pogodę chłodnik był idealny. Proszę. Co bierzesz? Wszystko, tak? Julia, wszystko po trochu? Tak?
Co bierzemy? Okulary. Nie mogę. Najwyżej od... Co
Co tak się krzywisz?
A czy ty możesz tym czołem nie walić? Nie. Surówkę? To chcesz spróbować surówki? To chodź, spróbujemy.
Zimna lemoniada, bardzo dobra.
Wspaniale.
Może jeszcze kawę sobie weźmiemy potem, co? Mrożoną. Słucham? I ciacho jeszcze?
I ciasto. Proszę cię.
Co, zjadła surówkę?
No tak, o.
Bo tutaj mi zjedziesz i potłuczesz sobie zęby.
Ona zjadła już trzy pierogi?
Trzeciego jedno.
No niezłe lato mamy, niezłe. Ola trzydzieści osiem na liczniku.
Na słońcu? Wow. Idziemy.
Jedziemy, mamy jakieś dwadzieścia minut do kwatery.
A może włożymy tak rączkę, o tak.
Co tam narzekasz, Julia? Co się dzieje?
Tato.
Co tato, co tato? Dobra, wracamy. Jedzenie takie w miarę. Takie normalne w sumie, ani super dobre, ani słabe. Widoki fajne, ale, ale wiatr. Nie przewidzieliśmy, że będzie wiało strasznie. Niby ciepło, ale duży wiatr. Tam przeciągi jakieś są na górze. Powoli wracamy, mała już chce spać. Słychać zresztą. Chodź. Kończymy powoli odpoczynek. Jutro rano będziemy chcieli wcześniej śniadanie zjeść, bo mają być upały, <clears throat> bo mają być upały. Jeszcze większe, około trzydziestu stopni, więc może być ciężko z jazdą. Musimy tak się wstrzelić, żeby mała chciała spać, wtedy łatwiej się jedzie też i ona tak się nie męczy. Także koło ósmej będziemy chcieli się umówić, żeby było śniadanie, koło dziewiątej wyjechać. Myślę, że koło czternastej powinniśmy być na miejscu, piętnastej. No i tak nas upał nie ominie, musielibyśmy w nocy wyjeżdżać. Myśleliśmy o Zamościu, żeby do zoo jeszcze pojechać, ale może być ciężko. Kto to przyszedł tutaj? Kto ty jesteś? Julia, ja wiem, że zaraz będziesz znowu szła na kamienie, nie wolno tam iść. Co to jest słonik na bluzce? Co to jest słonik? O tutaj, co to jest słonik?
I kwiatuszek.
Kwiatuszek. Gdzie się wybierasz?
Łapią.
Mam cię, mam cię. Huśtać się chcemy, tak? Nie popychaj, bo się... Ej, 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 ej. Co ty zrobiłaś teraz?
Chodź, myszko, bo teraz...
Musimy cię nauczyć troszkę wyobraźni jeszcze.
Chodź, bo ci odzyskało nosek po tym. Po inhalacji i wodzie, chodź.
Idź do mamy glutka zanieść. Idź do mamy szybciutko, mama wytrze nosek. Leć.
Leć.
Mogę.
Do mamy idź. Tam, tam, tam do mamy, szybciutko. Mama wytrze nosek, biegnij. Już, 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 już. Szybciutko.
Chodź, myszko. Myszko, myszko, myszko. No wcieknie. Daj noska. Woda wypływa, już.
Dobra, czekamy na obiad, kolację. Co to jest?
Dziurę. Uważaj, bo może być ostra. Dzień dobry.
Czemu ty chodzisz boso?
To tak wygodnie.
Powoli się zbieramy, czekamy na śniadanie, siódma trzydzieści sobie umówiliśmy. Spakowani jesteśmy w samochodzie, tam pozostały tylko takie proste <clears throat> rzeczy dla małej. Piła spakowana, to spakowane. Dobra, zbieramy się powoli. Tylko zjemy. Gotowi?
Tak.
Jedziemy! No i jedziemy sobie, jesteśmy prawie w połowie drogi, ponad połowa, dwie godziny nam zostało. Mama z małą czyta co?
Pucia.
Pucia. I wiewiórka jest? Jula, jest wiewiórka? Jest?
Ale nie tutaj.
Jest. No i mamy te światła, które mieliśmy w tą stronę, czyli przebudowa przynajmniej, nie wiem, dziesięć kilometrów, tu jest sześć, albo więcej nawet.
A tu księżyc. Też się wczoraj mył.
jeden trzydzieści jeden stopni. No ale to już bliżej niż dalej, za chwilę zrobimy jakiś mały postój, bo nie robiliśmy. Mała spokojnie na razie siedzi, ale to już za długo, dwie i pół godziny. Powinniśmy zrobić trzydzieści minut przerwy.
A tu wiewiórka jest? Jula.
Co wcinasz? Batonika chcesz? Tak? Zatrzymaliśmy się na chwilę, jest trzydzieści pięć stopni, jest upał niemiłosierny, jest bardzo duszno, a jeszcze przy moim zatkanym nosie po prostu nie da się oddychać.
Co tam powiedziałem?
Ale musieliśmy się chwilę zatrzymać, żeby mała mogła odpocząć. Chwilę pobiegała naokoło stacji, a teraz troszkę marudzi, bo chce batonika. Dopiero zjadła sobie hot doga, paróweczkę, kawałek.
Nie paróweczki, tylko bułeczki zjadła.
Batonika. Ale batonik jest słodki.
Ja wa... Ale jestem ciekawa, co to?
Dobra, jeszcze chwilę pakujemy się i jedziemy dalej. Zostało nam jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów do domu.
Juli, co to masz? Co to jest? Co mi przyniosłeś? To mamy żelik, tak? Czy twój? Już w domu ogarniamy. Zmęczona byłaś, malutka. White, white.
Chodź, myszko.